Dzień dobry! Ha! Nie, też nie wiem, co się dzieje na moich włosach. Nie. Nie wiem. Chciałam to spiąć, ale... Jestem po domowemu, fryzurowo, więc nieważne. Chciałam tylko powiedzieć, że przed chwilą obejrzałam vloga Agi i Dominika i Aliczu była u nich. Byliśmy w stałym kontakcie na y, Snapchacie. Także y, historia tam zawsze się po prostu coś musi wydarzyć, no po prostu zawsze. No nie ma po prostu takiego wyjazdu, w którym by się coś tam nie wydarzyło. I tym razem co? Aliczu spadł telefon do sąsiadów. I, i nie mogli przez kilka dni tego telefonu odzyskać, bo sąsiadów nie było. Więc historia co najmniej po prostu z kategorii opowieści z wyjazdu z Dublina, znaczy do Dublina. Także no często, często, gęsto tam zazwyczaj coś się nam wy, wydarzało, przydarzało. Tak jak Aga powiedziała, chyba czas znowu na spotkanie wiedźm ciotek Czu. No bo co no. Nie ukrywam, nie ukrywam, że tęsknię za, za dziewczynami. Toster! Nie ukrywam, że cie, yy, tęsknię za dziewczynami. No oczywiście za Dominikiem też, też. Więc ja tutaj w Polsce, oni tam na wyspach. Tęsknię, tęsknię, naprawdę. A jestem w domu. Powiem wam tak. Odkąd się przeprowadziliśmy do nowej miejscóweczki, jakoś tak po prostu, wie, wiecie, to ogarnianie, rozpakowywanie kartonów sprzed ostatnich piętnastu lat i tak dalej. Do tego jeszcze pracuję na cały etat, więc no jakby nie było, nie było tego czasu. Dopiero teraz nam podłączyli internet, więc w końcu mogę wrzucać filmy, co mi się w końcu po prostu, yy, w końcu spełniło się moje marzenie. Mam yy, w miarę szybki internet, mogę wrzucać w końcu filmy. No w końcu, w końcu, w końcu. No nareszcie po tylu latach, no po prostu yy, szaleństwo. A w tymczasem robię sobie yy, te tosty. Artka nie ma, to jem tosty. Bo samej mi się nie chce gotować jakoś coś tak dla siebie. Więc tymczasem do usłyszenia później.
Chodź, zobaczysz, jak się wygląda.
Biedny, biedny, ojejku, ale się zeźlił. Nie, poczekaj, bo nie widać go. Dobrze, że to Artur zobaczył tego nietoperza, bo ja bym pewnie zapiszczała się, jakbym mi nagle w nocy zaczął się ruszać nad głową, nad kanapą. Generalnie włożyliśmy go do pudełeczka, ee, bo jest jeszcze za widno, żeby go chyba wypuścić. On taki trochę był zaspany później, jak patrzyliśmy. Więc na razie siedzi w pudełeczku. No i jak trochę się ściemni, to go po prostu wypuścimy na balkon i tyle. Biedny. Tak wisiał bardzo przeraźliwie. Nie wiem, ja tam się bałam go dotknąć. Artur jest odważniejszy. Ale taki, mówię, taki biedulek tam się zaczepił. Jak on tu wszedł do nas do domu, ja nie wiem. Uratowałeś go, jesteś bohaterem! Proszę Państwa, mój szef kuchni serwuje dzisiaj pizzunię. Sam robi. Nie mieliśmy za bardzo żadnego sosu pomidorowego, więc użyjemy do tego sosu bolońskiego z łowicza.
No i sera też nie ma.
I co?
Sera też nie ma.
Sera też nie ma? No trochę jest, no.
Dobra.
Trochę mamy serka.
Dobra, nakładamy dalej. Mm.
Po prostu robimy z tego, co mamy, więc yy, użyjemy tuńczyczka, pomidorka. Artek sobie yy, swoją ulubioną też szynkę. A tu mamy serek i cebulkę. Kochani, jak mogliście widzieć na snapie, jeżeli obserwujecie mojego snapa, dzisiaj zrobiłam pierwszy raz w życiu bezy sama. <clears throat> Tak mnie coś natknęło. I piękne wyszły. Już próbowaliśmy z Arturem jedną na spółkę i bardzo, bardzo dobre wyszły. Także jest!